Seven, six, five, four, three, two, one.
Oh, this you crazy mother.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Kochani, ja jeszcze peruka nie założona, dwie czapki. Wiecie dlaczego? Zaraz wam powiemy.
Bo zimno jest bardzo, no co?
Zimno jest bardzo. Tak założę perukę, to mi będzie jeszcze cieplej. No, na razie jeszcze nie założyłam. Trochę jesteśmy w stresie dzisiaj od rana, ale zaraz wam pokażemy dlaczego, a wy dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję.
No. I zostawcie subskrypcję.
Wiecie co, tak pomyśleliśmy sobie smutno, szaro, buro. Znaczy dzisiaj akurat, jak chcemy powiedzieć smutno, szaro, buro, wyszło słoneczko.
Wyszło słoneczko. Ale i tak jest mgła i zero stopni, więc no.
No jest bardzo zimno. My pomyśleliśmy bardzo spontanicznie, naprawdę bardzo spontanicznie, że spadamy stąd na urlop.
Tak.
Wiecie co, ja pierwszy raz będę jechać na urlop w moich włosach, to znaczy w moich włosach. No nie mam warkoczyków, jak wiecie, nie mam afroloków, a wszystko to było spontanicznie, więc by było za późno, żeby teraz cokolwiek zrobić. Więc będę oczywiście na plaży w moich normalnych włosach. No zobaczymy, jak to nam wyjdzie. <laughs> Trochę mi tutaj wyłazi, ale to nie szkodzi. My jesteśmy w pozytywnym stresie oczywiście, jeżeli o to chodzi. Dawid, ściągasz już te walizki? Jak zwykle. Zaraz wam pokażę. Tutaj już bałagan na maksa, bo przygotowujemy oczywiście to, co mamy wziąć. Ja jestem jak walnięta, powinnam wziąć wszystko, ale... A ty w czapce.
No tak. Ja w czapce, bo zimno, wiesz.
Zimno. No w domu chyba nie jest zimno.
Żeby się nie przeziębić, skarbie.
Dobra, dawaj te walizy.
I co, Arafatko?
No nie, no tak sobie pomyślałam, że jak już jadę bez żadnych warkoczów, bez niczego, to chociaż wezmę sobie takie chustki na głowę.
Będę ci wiązał.
Co będziesz mi wiązał takie chustki? Nie wiem, jedną jakąś znalazłam też, ale jeszcze nie powiemy, gdzie lecimy, bo chcemy, żeby to była niespodzianka. Mamy oczywiście nadzieję, że tam będzie ciepło, ale ponieważ nie wiemy, że będzie sto procent ciepło, więc bierzemy też dwie pary dresów, żeby nie było, później nam dupa zmarznie i dopiero będzie.
No musi być ciepło, no.
Leki już spakowałam, wszystko już spakowałam, bo to najważniejsze. Więc musimy teraz popakować to, co uważamy. No ja oczywiście biorę jak zwykle wszystkiego za dużo.
No tak, no kurde, ja już, wiecie, nic nie mówię, bo po prostu nie chce mi się z nią droczyć.
Ale o co droczyć?
No bo po co na przykład dwie pary butów bierzesz, a nie jedną, jak ja biorę jedną?
Jakie dwie pary, skarbie?
No tego.
Ja już cztery pary spakowałam.
No ale taki, no, to tym bardziej po co?
No bo słuchaj, nie będę chodziła dzień w dzień w tym samym.
A.
No chyba to jest normalne i logiczne. Nie wiem, jestem kobietą.
No dlatego, skarbie, masz na przykład trzy pary innych, oprócz tych dwóch.
Zawsze jest ta sama dyskusja, jak się pakujemy. Nie wiem, o co tobie chodzi.
To po co ci pięć?
Już powiedziałam po co.
No właśnie, widzicie, jak to z nią dyskusja wygląda.
Stroje kąpielowe. O kurde, zapomniałam jeszcze o jednym. Dobra, idę wziąć.
I sobie wymyśliła, że weźmie jeszcze trzy takie stroje jednoczęściowe.
Nie, dwa.
I po co to?
No bo...
Jak i tak nie będziesz w tym chodzić?
Słucham?
Nie będziesz w tym chodzić.
A skąd wiesz, że nie będę? Ja jeszcze nigdy nie pływałam w takim stroju.
No bo...
Może, może teraz zacznę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, no ale leżą i leżą, tylko do zdjęcia używane, a można... Trzeba właśnie je wziąć na urlop. Może trzeba je wykorzystać w jakiś sposób.
<laughs> To też skarbie, tak?
No tak, to też, no.
No i tak widzicie, że miejsce się kończy, a jeszcze oczywiście zapomniała czegoś bardzo ważnego.
No chyba, chyba będzie okej. Ile możemy wziąć kilogramów?
Z dwadzieścia pięć chyba, nie wiem.
dwadzieścia? dwadzieścia?
No może, albo dwadzieścia pięć.
No, no styknie, nie będziemy chodzić na zakupy i tak. Kochanie, jak się transportuje kapelusz? Bo ja znalazłam dwa kapelusze czy trzy u mnie w domu, ale już są trochę pogięte. Leżały, wiecie, pod takim stosem ciuchów. <laughs> Oczywiście. Ale nie wiem, jak się transportuje taki kapelusz. Po prostu kładzie się go na płasko, tak?
Nie, wiesz co, ja bym skarpet do środka napakował i wtedy...
A jakich skarpet? Kiedy tam chcesz nosić skarpety, jak ja same japonki spakowałam?
No nie wiem. No to majtek.
Klapki i skarpety?
Majtek może staników do środka.
Jakich majtek?
No twoich.
O czym ty mówisz?
Do pływania. Zobaczcie, to wygląda, jakby łeb krzywy miał.
Jaki łeb krzywy? Najpierw mi każe majtki pakować do środka, jak ja majtek nie noszę. Później nie wiem, jakieś ma masz ideę, żeby to w środku zapakować. Nie wiem, może ty zapakuj po prostu swoje majtki, co?
No weź jakieś... Ja nie noszę.
No to właśnie. To każesz mi dawać, jak sam nie nosisz.
Weź sobie do pływania skarbie majtki albo sukienkę zapakuj do środka i wtedy wiesz, tak wszystko na płasko na tym ułoż.
Aha, że niby tutaj sukienkę
Tak, i tu wszystko tak weźmiesz do góry nogami.
i na płasko.
No.
A no to jest idea.
No.
No widzicie, czasami się przydaje ten chłop.
Zobaczcie, to to jest dopiero agentka, kurde. Wzięła kapelusz i zapakowała go na samą górę, żeby zrobić właśnie tak.
Nie, nie rób tego tutaj, no kurde!
No co? A jak ty myślałeś?
Ja pierdzielę, jaki ty jesteś złośliwy wieśniak!
Przecież to skarbie wszystko się z powrotem...
Weź ty sobie to, nie, ja mam tutaj swoje ciuchy piękne.
Ale to przecież wszystko się zgniecie.
Nie, bo ty specjalnie to robisz, żeby mi to wszystko pognieść, no tak.
Powinna, powinnaś to włożyć niżej.
A później do mnie będziesz... Nie, a później do mnie będziesz mówić, że wyglądam jak krzywogłowa.
<laughs>
I specjalnie tak położyłam, żeby on tylko był ten, rozłożony tutaj.
No ale będzie przyklaśnięte.
Jezu, jaki ty jesteś złośliwy, pakuj się tutaj, masz swoje ciuchy. Zobaczcie, co robi Dawid. Tutaj ma czapki, tu ma jedną czapkę, tu ma rękawiczki, tu okulary, tu jakaś gumka. I tak jest, to, to nie jest tylko dzisiaj. A ja chcę wybrać okulary i wyciągnęłam te twoje rękawiczki, co?
O czym ty znowu mówisz? To nawet nie wiem, co to są za okulary. Moje korekcyjne, więc używam ich.
Aha, to muszą leżeć tutaj w przedpokoju, co nie?
No a gdzie? To są pod ręką. <laughs>
<laughs> Pod ręką.
No tak, no.
Siedzisz tam, a okulary leżą tu, to są pod ręką. A nie, bo jak wychodzisz, a przepraszam cię bardzo, to jak się ubierasz i wychodzisz, no, no to rzeczywiście jest pod ręką.
Tak? No. Dokładnie.
Okularów mamy, kochani, naprawdę bardzo dużo. O, jeszcze przyniósł tutaj.
To jeszcze nie wszystkie, jest jeszcze dużo więcej po prostu, ale nie ma gdzie tu trzymać.
Mhm. Tu i tu. Nie mamy gdzie trzymać. Ale które bierzemy? To ty wybieraj okulary.
O, dałaś zadanie mi.
Ale... Co?
<laughs> Dałaś mi zadanie.
Bardzo trudne zadanie, kochanie.
Sobie wybiorę, ale tobie będzie ciężko.
No, bardzo ci dziękuję.
Coś...
Naprawdę jesteś bardzo socjalny.
Nie, bo ty po prostu, skarbie, chcesz wszystkiego tyle brać, że kurwa to...
Nie, ja chcę wziąć tylko dwie pary.
Cały samolot powinnaś mieć.
Nie, ja chcę wziąć tylko dwie pary. No dobra, może trzy.
Mhm.
<laughs> Dobra, wy wybieracie okulary, bo mamy jeszcze trochę czasu, możemy spakować je na koniec. Dobra, to są jedne, takie niebieskie.
One mają tak fajnie po boku. Zobacz. O, no.
Drugie Gucci. Dobra, tak.
Pokaż się od boku, Gucia.
No po co od boku? Tu, z przodu mamie widać. Kto mnie ogląda od boku?
Ja. No ale przecież jak y, tak centralnie, no to to źle.
Hm, bo ty jakbyś mnie nie widział już dziesięć razy od boku.
Przecież to możesz się zaprezentować jakoś, a nie tylko tak stoisz jak słup.
Jak źle? Przymierzam tylko okulary, Dawid. Nie mam ubranych nie wiadomo jakich ciuchów teraz i prezentuję sukienki nie wiadomo co.
No ale...
Mam też nierozczesaną perukę, wyglądam okropnie, wiem o tym, ale chcę, żebyście mi wybrali tylko okulary, dwie albo trzy pary. Te okulary, kochani, myślę, że te muszą być.
No te są super.
Nie no, te są po prostu petarda. Takie jedne, takie, drugie, takie, tak jak buty ja noszę, co nie?
Tak.
Jak uważacie? Te? Albo jeszcze jedna. Albo te. Co?
No te są petardy po prostu.
Te fajne, te białe, co? Ja bym wzięła, ja bym wzięła takie toporne.
No to ze Sparka z Warszawy.
Kochani, wybierzcie dwie toporne, takie ja myślę, że wiesz, takie duże obramówki, albo te białe, albo te biało-czarne, albo tamte niebieskie. Jedne wezmę takie lekkie. Wiecie co, ja nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy, jak ja miałam wcześniej wygodnie z tymi warkoczami. Teraz muszę myśleć tak, jakie peruki wziąć, no bo wieczorem chciałabym się tak odwalić, żeby już nie mieć jakiejś tam krępacji. No wiadomo, że jak idę na plażę, no to nie będę szła w peruce, no to bez przesady, co nie?
Mhm.
Więc jak będziemy pływać, no to też nie mogę mieć peruki, bo mi z łba spadnie. <laughs> Trochę bez sensu. Miałam zrobione nie tylko peruki, miałam zrobione rzęsy, no ale Gosia urodziła. Oczywiście gratulujemy serdecznie Bubaska.
Tak.
Więc już cały czas nie robiła mi rzęs. Mam teraz te doklejane. Spoko, bo mam wygodnie z tymi doklejanymi, jak jestem w domu, ale też muszę o tym pomyśleć, żeby wziąć sobie albo tusz do rzęs, albo kurde doklejane rzęsy. Więc no, nie wiem, no porobiło się z tą wygodą <laughs> jakoś tak teraz dziwnie, że muszę jeszcze o wielu więcej rzeczach myśleć, o których wcześniej w ogóle nie myślałam, jak na przykład, nie wiem, jakieś rzeczy do włosów. Tam to myłam głowę i nie musiałam suszyć, nie musiałam nic robić, bo miałam to z głowy, a teraz to co?
No tak, samo schło.
No ale dobra, mam różowe włosy, Dawid, no to muszę wziąć tą płukankę jakąś do włosów, czy niech ona się spłucze po prostu do blondu?
To, to wiesz, jak wolisz. Będziesz mój kurczaczek.
No nie wiem, chyba nie będę brała. Popatrz, jaką mamy załadowaną walizkę i twoja druga jest nawalona. Jeszcze jak zaczniemy brać jakieś płukanki cuda niewidy, to, to bez sensu chyba.
No to już wychodzi. A nie, kurde, nie będziemy tego brać, bo to opakowanie jest takie, że może się roztworzyć, a to pofarbuje wszystko.
Ty, jak to się rozleje, ja pierdzielę, wszystko by było ufajdane na różowo.
No.
Nie, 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 dobra, to tego nie bierzemy.
A to, wiesz, nie wiem, ale słyszałem takie sytuacje, że ktoś tam znajomy przewoził alkohol, wszystko było w walizce ok, ale kurde, szklanka potłuczona w drobnym okiem, jakby ktoś młotkiem uderzył.
Wiesz, oni rzucają tymi walizkami, no widziałeś, jak nasza walizka wygląda po jednej podróży, co nie?
No ja wiem, no ale to wyglądało, wiesz, jakby ktoś otworzył i zbił.
Więc to jest trudne. Nie, nie, nie bierzemy tego. Nie bierzemy tego.
Nie.
Ja, mi kiedyś rozlał się, nie wiem co oni zrobili, bo ja normalnie pakuję, wiecie, takie rzeczy jak kremy na przykład do opalania, które musimy oczywiście wziąć. Zawsze wkładam w jakiś tam woreczek, co nie? Żeby w razie czego jakby coś się wylało, no bo to wtyczki się otwierają, wiecie, w taki sposób, co nie?
No.
Więc nawet jak ktoś kopnie tą walizkę, czy przyciśnie, no to może po prostu to w jakiś sposób otworzyć. I miałam, rzeczywiście otworzyło się to i ten woreczek, w którym miałam to, miało dziurę.
Ty, jak to mi upierdzieliło wszystkie ciuchy, te co były tutaj z góry. Ja miałam naprawdę problem, żeby to wyprać, żeby to w ogóle zebrać.
No a w bagażu podręcznym z kolei trzeba brać takie sto mililitrowe tylko.
Ale wiesz, to jeszcze jak ci się rozleje, jak jedziesz z powrotem do domu, to jest okej, ale jak jedziesz na urlop i nie masz pralki, <laughs> nie masz niczego i później masz wszystko takie fajne.
No właśnie. A pomyśl, jakby tu się wszystko rozlało tą płukanką, toż to by były szkody takie, że...
Nie, nie, to nie. Dobra, moja walizka, kochani, jest spakowana. Jedyne, co mi brakuje, to są oczywiście moje kosmetyki, no i kremy jakieś tam do opalania.
No i gdzie to spakujesz?
A jak myślisz, kochanie, gdzie ja to spakuję?
Sobie do rączki.
Nie. Tu masz jeszcze trochę miejsca w twojej walizce, więc spokojnie.
No tak, i oczywiście dała mi tam swoje czapki, ja też już się spakowałem, da.
Jakie moje tylko czapki?
Tylko twoje.
Wiecie co, on tak wszystko pokazuje, jak tylko ja bym to...
Mówiłaś ostatnio, że twoje.
Nie, nie, wiecie, wiecie co, nie, mnie po prostu szlak trafia.
Mówiłaś ostatnio, że twoje.
Dawid, nie mów tak, że tylko ja noszę czapki. Odwróć kamerę i pokaż, co masz na głowie.
Nie mam nic, włosy mam.
Ja jestem y, tym, jelonkiem, a ty jesteś czym? Czapusem teraz.
<laughs> No ale spakowaliśmy się.
To tak, więc jak ja wzięłam czapki, no bo nie, nie będę szła na plażę, kurde, z tymi moimi włosami, no to muszę mieć jakiś daszek, coś tam. To ja wzięłam sobie czapki, no to co ty myślisz, że w tych czapkach nie będziesz chodził, tak?
Nie.
Łapiemy go, kochani, za słówko. Zobaczymy, jak będzie wyglądał, jak będzie nagrywał.
Ty, pakowniku mój.
Tak?
Wiesz co, najadłem się witamin i tak mi się chce jeść po prostu, bo jest mi tak niedobrze. Proszę, zróbmy coś.
I co, kobieta do kuchni, tak?
No tak, specjalnie tak szybko się spakowałem.
Widzicie, tak to wygląda. Ja się pakuję bez listy, bez niczego, bo na takim spontanie jeszcze nigdy nie lecieliśmy. Normalnie planujemy nasze urlopy, a dzisiaj było tak jakby z dnia na dzień, więc wszystko jest zbudowane na domu wariatów. Jeszcze musimy ten film złożyć i oczywiście wstawić, żeby wam pokazać. Ale teraz mnie wysyła jeszcze do kuchni, bo on jest głodny.
No proszę.
Ale co by było, jak ty byś, kochanie, zrobił jedzonko, jak i tak ja się troszczę o wszystkie kosmetyki jeszcze.
No ale wiesz, ja sobie zrobię, tylko tobie nie smakuje.
To rób tak, żeby mi smakowało.
Ale ty zawsze coś znajdziesz.
Ja robię tak, żeby tobie smakowało.
Nie, ja po prostu się nie czepiam, a ty mnie czepiasz się. Zawsze.
Chcesz powiedzieć, że to, co ja gotuję, jest niedobre?
Nie, ja po prostu mówię, jak to jest, że ty się do wszystkiego doczepisz, nawet jakby...
Nie, poczekaj, poczekaj. To nie, to było do tego związane, że to jedzenie jest niedobre i ty to tolerujesz, czy w jaki, jak ja mam to?
Nie, po prostu jak ja na przykład bym dał za mało soli, to ty kurwa, przecież to w ogóle nie jest słone, ja pierdolę. Tak by było, no co?
Kochanie, to można akurat dosolić.
Nie, nie zawsze.
Najgorzej jak się przesoli i najgorzej jak się coś spieprzy.
Pomyśl, jak zrobimy placka, bo akurat mam na to ochotę i dam za mało soli. No to jak posypiesz tego placka na zewnątrz, to ta sól spadnie po prostu.
A nie, no tak się nie da.
No to co?
To co, wyganiasz mnie do kuchni?
Tak, skarbie.
To ja idę do kuchni, a ty wybierasz kosmetyki.
Hmm.
No i znowu mamy problem.
<laughs> Się chce zaznaczyła.
Ach, pierdziele. No co, podzieliłam, żebyś później nie mówił, że niesprawiedliwie. Wiecie co, musimy też naszą lodówkę wyczyścić z tego, co nie da się tam...
Zjeść, a nie wiecie, jak wrócimy, to się...
Znaczy nie, co da się zjeść, ale co nie można przechowywać tam jakiś czas, zanim wrócimy, co nie, żeby się nie zepsuło, więc szybko robimy te placki, żeby mniej więcej się najeść.
Tak. O.
Zobaczcie, jak ładnie robi.
No nie, no to już robiliśmy, pokazywaliśmy te placki, ale one są po prostu przepyszne, a dzisiaj jemy ze wszystkim, co mamy, nawet ze szczypiorkiem będziesz miał.
Tak, szczypior, papryka, pomidora to sobie na surowo zjem, pieczarki.
Dlaczego na surowo? Przecież to można też do środka włożyć.
A ja nie chcę takiego. Ja wolę surowy.
Dlaczego?
Tak wiesz, umyję go i jem taką bulwę i tylko solą posypię.
Co? Bulwę jesz?
Tak, tak lubię. Ostatnio tak jadłem z tym chlebem, co zrobiliśmy. Bardzo dobre.
Super. Wiesz co zaproponował ktoś właśnie w komentarzach, żebyśmy kiedyś zrobili takie gotowacze, że ty jesteś szefem kuchni, a ja tylko pomagierem. Co ty na to?
Myślę, że odcinek wtedy nie będzie trwał dwadzieścia pięć minut, tylko sto dwadzieścia pięć.
<laughs> Dlaczego?
No bo ja robię wszystko tak powoli. Nie wiem właśnie o co.
No to, to no dobra, no to będziemy robić powoli, będziemy jeść powoli, czego ty też nie umiesz, bo jakoś jesz szybko.
I wiecie... Kurde, szybciej!
Ja będę tak mówić? No to wtedy wyłączymy kamerę i będziemy pokazywać tylko to, co ty robisz zajebiście.
Tak, i będę się denerwował tak, że sobie palca utnę i co wtedy?
Kochanie, do czego wy go namawiacie? Czego wy oczekujecie od niego? No widzicie, jaki to jest biedny chłopak. Już się stresuje na sam komentarz.
Nie, no to możemy tak zrobić, ale wiesz, nie wiem, co z tego wyjdzie.
No jakieś tam jedzenie. Pomyślimy nad tym, kochani, mamy teraz czas.
No.
Nie, my zaraz jemy, ale ja może odpowiem na jedno pytanie, które zadaliście w komentarzach, na które ja chyba nie odpowiedziałam, zanim Dawid tutaj przyjdzie. O, już idzie.
No.
Czy my ubieramy choinkę? Wiecie co, w tym roku nie będziemy ubierać choinki z tego względu, że jak wiecie, w nocy lecimy na urlop i to taki bardzo spontaniczny, jak już mówiliśmy cały czas, więc bez sensu jest ubierać teraz choinkę.
No.
Po drugie, jak wrócimy, <clears throat> jak wrócimy, będzie tylko krótko przed Bożym Narodzeniem i wyjeżdżamy znowu.
No bo będzie sobie stała i się kurzyła. I gdzieś jedziemy znowu, więc...
Oczywiście Wam pokażemy, opowiemy co i jak. W tamtym roku mieliśmy oczywiście święta u nas w domu, ale nie nagrywaliśmy jeszcze YouTube'a, więc nie mogliśmy tego pokazać, bo jeszcze nie nagrywaliśmy po prostu.
No tak.
Mieliśmy taką no, wigilię tutaj rodzinną, wiecie, z moimi dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Więc no, w tym roku żeśmy się troszkę zamienili, bo ja powiedziałam, dobra, okej, musi też być Dawida strona zadowolona, więc musimy się podzielić.
No pojedziemy.
No niestety, dlatego nie będziemy ubierać mieszkania ani choinki, bo po prostu nie ma sensu.
No nie, no to będzie tak stało, a zresztą wiecie.
Myślę, że w przyszłym roku będzie na to dobry czas, yy, że właśnie udekorujemy może całe mieszkanie, tak jak każdy to robi, ale tych vlogmasów jest tyle w tym roku naprawdę, że wydaje mi się, że ach, jeden w tą czy w tą, to jakoś nic się nie stanie.
Zrobimy może, no.
Dobra, kochani, my szybko zjemy, taki krótki odcinek, tylko żeby wam pokazać, bo jesteśmy w stresie. Musimy oczywiście jeszcze parę spraw pozałatwiać.
No to ona już się tak się stresuje, że nie wiem.
Ech.
Aż jej kurde rogi wyszły, zobaczcie.
Ja się bardzo cieszę, to nie jest tak, że, że aż mnie tak stresuje to wszystko, tylko po prostu nie, jeszcze nie, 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 nie,
Chodzi tak nabuzowana jakby yy, Ją nakręcić, kurde, korbką.
Ale ja i tak zawsze mam dużo energii. Ja po prostu się tak cieszę zatankować słońca, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Dla mnie to jest tak, jak była taka ponura ostatnio pogoda, wiecie co, to ja chodziłam naprawdę tak smutna, nie chciało mi się śmiać ani nic.
No.
No kurde, taka prawda jest.
No.
Człowiek po prostu traci energię. Ja nienawidzę tego czasu. Wiecie, listopad, grudzień jest dla mnie najgorszy czas, bo te nocki wtedy przychodzą tak szybko.
Tak szybko, wiecie.
Ja już o dwudziestej pierwszej jestem dętka. Ja, ja mam takie wrażenie, jakby to była dwunasta w nocy.
A o piętnastej czterdzieści już jest ciemno, no to...
No. Ja po prostu jak, jak mam tak długo ciemno, to ja o dwudziestej pierwszej siedzę i sobie myślę, Jezu, po co ja tu siedzę w ogóle?
No, tak jest.
I wstaję później o czwartej rano albo o piątej rano i zapierdzielam.
<laughs> Ja nie wiem, budzę się, kurde, jej nie ma, jest piąta.
No.
No.
Dzisiaj wstałam znowu, nie wiem, o której w pół do piątej chyba i siadłam do biura. Jak taka nawiedzona, wiecie.
No korbka, no.
No, <laughs> ja nie wiem, dla mnie, dla mnie ten okres jest po prostu najgorszy. Ludzie wpadają w depresję, bo ciągle jest ciemno i tak dalej. Ja może nie wpadam w depresję, ale po prostu wieczorem mam problem z tym, żeby być w jakiś sposób nakręcona, pobudzona, właśnie energiczna, bo za długi jest ten okres, gdzie jest ciemno.
Mm. No energiczna, no. Widzisz, za wcześnie wstajesz.
No ale jak wstaję, to zawsze sobie myślę, zaraz będzie jasno, zaraz będzie jasno, no dupa będzie jasno, bo dopiero się robi jasno, chyba siódma trzydzieści.
No albo i później, zależy gdzie.
No masakra jakaś to jest. Dlatego, wiecie co, wolę po prostu w grudniu zawsze wyjeżdżałam gdzieś, zawsze, zawsze, zawsze od lat. Wolę sobie natankować trochę energii tego słońca i wrócić z powrotem i znowu być energiczna i taka nakręcona, jak teraz właśnie rozmawiam z wami, <laughs> że, że po prostu już jestem tak nastawiona na to, że, że będę na słońcu, że no tak właśnie Katarynka.
Mm. Więc kochani, cieszcie się z nami, bla, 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 Katarynka moja.
E, no oczywiście będziemy wam pokazywać, co tam robimy. Mamy nadzieję, że wszystko się uda.
No, będzie fajnie, takie mam przeczucie.
Nie znamy tych okolic, jedziemy tam, lecimy tam pierwszy raz w te okolice, więc no zobaczymy, co tam będzie, jak to będzie. To co, trzymajcie kciuki i czekajcie na odcinek, kochani.
Więc łapka do góry, subskrypcja i wyczekujcie. Do zobaczenia, kochani, w ciepełku.
Cieszcie się z nami, bo wam pokażemy, czy, czy warto tam lecieć, czy nie. Powiemy wam, pokażemy wam wszystko.
No. Dobra, pa pa!
Salut!